Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku o grach na poważnie. Słuchajcie, dzisiaj temat kontrowersyjny. Muszę powiedzieć, że kontrowersyjny i mam nadzieję, liczę na to, że wiele, wiele osób się ze mną nie zgodzi. I wybrałem sobie na ten temat sandboxy. Jakiś czas temu udało mi się skończyć w relatywnie krótkim okresie czasu dużo sandboxów. Był Dying Light, były dwa Assassin's Creedy, był Watch Dogs, był Far Cry 4, było GTA 5, które skończyłem w trybie FPS. Czy jeszcze jakieś ostatnio grałem w sandboxy? Chyba nie, chyba to by było wszystko. Jeżeli jakiś tam jeszcze był, to wybaczcie. I powiem Wam szczerze, że zauważyłem pewną tendencję, że sandboxy, które są swego rodzaju piaskownicą, w którą wrzucamy gracza, który może wykonywać mnóstwo zadań pobocznych, może bawić się tą grą. Te sandboxy, które oferują tak ogromną liczbę różnych możliwości rozgrywki, strasznie mnie ostatnio zaczęły nudzić. Powiem to na przykładzie Far Cry'a 4. Skończyłem Far Cry 4 na 100%. Zebrałem te wszystkie, znaczy może inaczej, nie na 100%, bo chodzi mi o to, że zebrałem wszystkie rzeczy, które były do zebrania, czyli to całe zbieractwo, skończyłem wszystkie misje poboczne i główne. No oczywiście tam nie mogę powiedzieć, że zdobyłem wszystkie tam te medale, bo tam były medale, tak, złote na przykład w wyścigach. Nie, tego nie zrobiłem, tylko odhaczałem kolejne wyścigi. Powiem Wam szczerze, że Far Cry jest doskonałym przykładem, na którym wyjaśnię Wam moje znużenie sandboxem. Gdy pierwszy raz odpaliłem Far Cry'a, gdy wyszło się już z pałacu Pagan Mina, stanęło się na mapie, otworzyłem tą mapę, to zapłakałem, gdy zobaczyłem, ile tych różnych rzeczy jest na mapie. Co ciekawe, coraz to nowe aktywności co jakiś czas się pojawiały. Gdy odbiłem wszystko, znaczy tam nie odbiłem, tylko nie wiem jak to powiedzieć, no te wszystkie wieże odblokowałem i spojrzałem na mapę, to po prostu no zachciało mi się płakać, ile tych różnych rzeczy jest jeszcze do zrobienia. Podobnie było w Assassin's Creed Unity, gdy odpalam mapę i widzę setki różnych działań, różnych rzeczy do zebrania, to po prostu jest mi słabo, jest mi słabo. Ja jestem takim graczem też, że nie odpuszczam. Nie odpuszczam, choćby nie wiem co. Jeżeli kupuję grę, to może nie gram tak, żeby zdobyć tam wszystkie medale, bądź wycisnąć jakieś tam inne różne dziwne rzeczy, ale zbieram zawsze wszystko. To jest moja Moje przekleństwo. I powiem Wam szczerze, że Far Cry 4 na początku grało mi się świetnie. Jazda samochodem, strzelanie, zwierzaki, odbijanie wież, latanie helikopterkiem, no wszystko było po prostu tak świetne, takie świeże. Znaczy może nie świeże, bo właściwie ten Far Cry 4 to taki Far Cry 3,5, ale fajnie mi się grało, fajne sterowanie, bardzo takie intuicyjne, było wszystko super. Ale w którymś momencie, gdy już polatałem jak szalony po prostu po tym świecie, pozabijałem mnóstwo zwierząt, zdjąłem z nich skórę, popływałem, pojeździłem, polatałem, pogadałem, postrzelałem, porobiłem wszystko. No po pewnym czasie mówię, dobra, to może zacznę grać jakąś misję główną. Nie pamiętam, która to była misja, trzecia, druga, nieważne. No i ja rozpocząłem tą misję i tam była taka sytuacja, że trzeba było się przedostać do jakiegoś miejsca. No więc wsiadłem na skuterek, czy tam na ten quad, śmigam tym skuterkiem. No i nagle oczywiście jadąc po drodze automatycznie pojawiają mi się kolejne side questy, które są tak zwanymi tymi side questami, które pojawiają się w drodze, tak? Czyli tam było albo ten ciężarówka, albo ten, co tam na tym też skuterku jechał i coś tam przewoził, a czasami mi mignęło, że tam jakiś diament gdzieś jest, albo ta maska, no więc ja wysiadałem z tego skuterka, szukałem, zebrałem tam na przykład tą maskę, ale już jak zebrałem maskę, to jeszcze dalej mi się pokazało, że a już tam kawałek dalej jest, na przykład jeszcze są skrzynki, diamencik i coś. No to szedłem dalej, zbierałem skrzynki, diamencik. Potem się okazało, że tam ktoś ptak zaatakował jakiś innych tych szajbusów, więc tego ptaka pokonałem, ale odkryłem nowe miejsce, znowu jakaś tam jaskinia, więc wlazłem do tej jaskini, tam zacząłem buszować. I słuchajcie, po jakiejś godzinie, półtorej, właściwie się zastanawiałem, co ja miałem zrobić w tym sandboxie? Zapomniałem, jaki był cel. Potem mówię, przecież ja zacząłem jakąś misję fabularną, zacząłem do tego wracać. I ta sytuacja, gdy ruszyłem dalej na misję, powtórzyła się ponownie. Tylko tym razem już nie zsiadałem z quada. Tych ilość pobocznych różnych zdarzeń, które przykuwały moją uwagę bądź powodowały, że nie skupiałem się na głównym zadaniu. Było ich bardzo dużo i one strasznie, w pewnym momencie strasznie zaczęły mnie męczyć. Właściwie gdy jechałem, już widziałem, że znowu jest i wiecie, to jest też tak, że przecież możesz tego nie robić. Mogę tego nie robić, mogę tego nie zbierać, mogę mieć to gdzieś, ale wiem, że jeżeli i tak chcę zebrać wszystkie te rzeczy, które są do zebrania, i tak będę musiał tutaj w którymś momencie wrócić, więc lepiej zebrać od początku, żeby potem już nie wracać. Tak do tego podchodzę. No i słuchajcie, powiem Wam szczerze, że te wszystkie zadania poboczne, Far Cry'u, no one są fajne, ale po jakimś czasie, właściwie bardzo szybko, one strasznie szybko się nudzą. Przejechałem jeden wyścig, widziałem już wszystkie wyścigi. Zebrałem jedną maskę, no to tak jakbym zebrał wszystkie, tak? To jest typowe zbieractwo, to może zły przykład, ale tam, nie wiem, były te wyścigi na czas dla tego tam reżysera. Przejechałem jeden wyścig, to tak jakbym przejechał wszystkie. I te wszystkie poboczne działania, te wszystkie gigantyczna ilość możliwości w Far Cry'u jest po prostu złudna, bo tak naprawdę to jest wszystko dokładnie i to samo. Dodatkowo, gdy już wiesz, z czym to się je, wiesz, jak to wygląda, wiesz, jak to się przechodzi, wiesz, co to jest, zaczyna to strasznie nużyć. I tak też było na przykład z odbijaniem poszczególnych posterunków. Pierwsze 3 razy bardzo mnie to bawiło. Pod koniec już po prostu miałem tego tak serdecznie, słuchajcie, dosyć odbijania tych posterunków, że myślałem po prostu, że tam jajo zniosę, gdy grałem w tego Far Cry'a. Ale temat, który chcę Wam powiedzieć, czyli to znużenie sandboxami i jego złudną ilością rozgrywki w ramach jednej gry, odnosi się też do innych gier i między innymi też do GTA. GTA jest doskonałą grą, jest po prostu świetne. Skończyłem GTA na 100% na PlayStation 3 i na PlayStation 4 miałem zamiar skończyć też na 100%, z tym, że w widoku FPS, ale nie dałem rady. Nie dałem po prostu rady, bo granie drugi raz w tą samą grę, robienie tych samych czynności, zbierania fragmentów listu, zbierania fragmentów UFO było po prostu dla mnie totalnie pozbawione sensu. I powiedzmy sobie szczerze, za drugim razem, gdy grałem w GTA, gdy minęło to podniecanie się, że jest widok FPS, co nastąpiło po jakichś 15-20 minutach od momentu uruchomienia gry, już po prostu mnie nużyło. Fakt, GTA akurat jest tutaj wyjątkiem, bo broni się naprawdę, naprawdę rewelacyjnie rozpisanymi misjami fabularnymi, które aż chce się grać. Bardzo fajną fabułą, która według mnie jest świetnym, świetnym rozwiązaniem, że mamy trzech głównych bohaterów. Ale abstrahując od tego, gdy pomiędzy misjami chciałem wykonać jakieś zadanie, po prostu to ja byłem chory. Akurat GTA tutaj też trzeba przyznać, że niektórymi zadaniami pobocznymi potrafi się obronić, ponieważ niektóre z nich są tak dobre, że mogłyby to być z nich osobne gry. O ile na przykład granie w golfa przyprawia mnie po prostu o odruch wymiotny, o tyle granie na przykład tenisa w GTA wypadło dosyć fajnie i spędzałem na nim mnóstwo czasu, bo fajnie mi się grało. Ale już jak miałem grać kolejny wyścig w mieście samochodowy, to już byłem po prostu chory.
Daję kolejną grą, spojrzyjmy teraz na Assassin's Creed. Assassin's Creed Unity, mocno znienawidzona gra przez graczy. Ja, tak jak mówiłem w recenzji, bawiłem się dobrze, bo jest to Assassin's Creed. Wcześniej, przed Assassin's Creed Unity mówiłem, że jestem psychofanem Assassin's Creed. Teraz już mi przeszło, gdy zobaczyłem, że tak naprawdę ta seria zmierza całkowicie i absolutnie donikąd. Myślałem, że jest jakiś głębszy cel w tych Assassin's Creedach, a ona tak naprawdę, zauważyłem też to, że ona zmierza całkowicie donikąd. I w Assassin's Creed Unity też był ten problem, że kolejne zadania poboczne były już po prostu tak nudne, gdy na przykład były śledztwa. Pierwsze dwa śledztwa były super, po prostu ja się tak wciągnąłem w to, że głowa mała. Trzecie już było takie. Przy czwartym czy tam piątym, gdzie trzeba było latać do 8 miejsc po całym Paryżu, żeby znaleźć poszlaki, których było naprawdę dużo, już byłem strasznie znużony. Już byłem tym po prostu strasznie znużony, bo tak naprawdę ilość tych zadań pobocznych i to, że na przykład na pudełku wam napiszą 300 zadań pobocznych, super, tylko tak naprawdę oryginalnych zadań pobocznych w tym będzie 5, a reszta to będzie wariacje tych 5 zadań pobocznych dziejących się w innych miejscach, powiedzmy, i opowiadające, tak jak tutaj na przykład to śledztwo opowiadające troszkę inną fabułę. Gdy wyszedł dodatek, darmowy dodatek do Assassin's Creed Unity, nie pamiętam, Three Kings czy coś tam, czy Dead Kings chyba. Zacząłem w to grać i powiem wam szczerze, że nie udało mi się tego dodatku skończyć, bo już byłem za bardzo tym znużony, bo ten dodatek, pomimo że oferował nową fabułę, nie był niczym nowym. To był dokładnie ten sam Assassin's Creed, nawet budynki były bardzo podobne, chociaż działo się to niby na innej mapie. To, co tam dodali, to jakichś takich meneli w podziemiach i podziemia były bardziej rozbudowane i dodali tą, że można chodzić z lampą naftową. Ale powiem wam szczerze, że już byłem tak znużony tym Assassin's Creedem, tak ogromnie znudzony, że nie udało mi się skończyć. I podobny problem był z Assassin's Creed Rogue, chociaż tutaj Rogue bronił się zróżnicowaniem terenu, ponieważ Unity dział się tylko w jednym mieście, natomiast Rogue, tak jak i Black Flag, oferował nam różne ciekawe miejscówy. I powiem Wam szczerze, że z tych dwóch gier bardziej innowacyjną w mojej ocenie jest Assassin's Creed Rogue, która jest właściwie totalną zrzynką Black Flaga. Ale tam jakoś to znużenie nie było, to znużenie oczywiście też się odczuwało po jakimś czasie. Przy końcu to już jest zawsze, każda gra jest ciężko. Jak ktoś robi platynę w jakiejkolwiek grze, to wie, o czym mówię. Każda gra potrafi znużyć. Assassin's Creed, God of War, który robiłem też platyny.
Niektóre gry to po prostu już płaczesz, jak masz zrobić platynę, na przykład Heavy Rain, który musisz fabułę kończyć parokrotnie, już masz po prostu tego tak totalnie dosyć. Ale sandboxy, gdy chodzi mi tutaj o pokazanie, o takie moje stwierdzenie i też takie moje przemyślenie, że sandboxy, pomimo tego, że mają oferować otwarty świat, mnóstwo zabawy na tym otwartym świecie, tak naprawdę to jest po prostu kopia, kolejna kopia kolejnych zadań, które cały czas się potykamy, które dodatkowo jeszcze. W sandboxach jest jeszcze jeden bardzo poważny problem, mianowicie to, co powiedziałem przy mojej przygodzie z Far Cry'em, że rozmywają bardzo fabułę. Oczywiście fabułę można przejść od razu, ale mało kto chyba tak robi, jeżeli gra pierwszy raz, że od razu gra tylko misję fabularną, olewając całą resztę. Większość osób stara się posmakować tej gry, zobaczyć, co ona ma do zaoferowania. I przez to fabuła jest bardzo rozmyta. Tak naprawdę pod koniec Far Cry'a, gdy ja już zebrałem to wszystko, zanim jeszcze przeszedłem dwie ostatnie misje, ja tak naprawdę to już nie wiedziałem, o co tam chodzi. Wiedziałem, że jest ten Pagan Min i co? Trzeba go zabić w ogóle? Zapomniałem w ogóle, że on miał tą urnę z tą matką, z tymi prochami matki. W ogóle mi to wypadło, słuchajcie, całkowicie z pamięci, bo już tak bardzo byłem rozbity na te poszczególne side questy, na te poszczególne biegania po tak gigantycznym, rozległym terenie, że już po prostu zapomniałem tak naprawdę, o co w tej grze chodzi. I podobnie jest też z każdym sandboxem. I oczywiście nie każdy z Was tak musi mieć, ja tak mam. Assassin's Creed w którymś momencie się zastanawiałem zaraz, to co ja w ogóle robię, po co ten Arno w ogóle, o co tu chodzi, jaki jest cel w ogóle tej gry? I powiem wam szczerze, że to jest właśnie ten taki grzeszek, grzechy tego gier typu sandbox, że pomimo złudnej, ogromnego świata, w którym możemy tyle rzeczy zrobić, one się bardzo szybko nudzą. Ciekaw jestem też, czy wy macie podobne przemyślenia. Oczywiście mówię o single player, bo multi to jest zupełnie, ona się rządzi zupełnie innymi prawami. Tam ludzie potrafią, nie wiem, w Call of Duty na jednej mapie grać po 300 godzin, ich to nie nudzi, ale to jest zupełnie co innego, tak? Ja mówię o singlu. I słuchajcie, teraz taka rzecz. Gdy grałem w tego Far Cry'a, miałem jakieś, nie wiem ile, 70%, może 80%, no już tak przy końcu. Kupiłem sobie grę Remember Me. Grałem w nią wcześniej na PC, ale chciałem w nią zagrać na PlayStation 3. Gra totalnie liniowa. Tam nie wyjdziesz nawet pół metra poza to, co sobie zażyczyli twórcy. Ale słuchajcie, W odróżnieniu, gdy już byłem znużony tym Far Cry'em, byłem skłonny przyznać, że Remember Me jest grą lepszą. Z tego względu, że byłem bardzo skoncentrowany na fabule. Dzięki temu, że gra jest liniowa, jak chociażby The Order ostatnio, autorzy mają możliwość bardzo precyzyjnego prowadzenia fabuły. Nie to, że gracz zapomni nagle i go 20 innych rzeczy tam, wiadomo, jego uwagę przykuje. Nie, tutaj tego nie ma. Tutaj jesteśmy skoncentrowani na fabule, mamy jakiś cel, do którego dążymy. Oczywiście, tak jak mówiłem, po ściśle wytyczonych ścieżkach, podobnie jak w The Order, ale mamy ten cały czas ten cel przed oczami. Mamy ten objective, do którego dążymy i na którym jesteśmy skoncentrowani. I powiem Wam szczerze, że gdy zagrałem w tego Tomb Raidera, zagrałem w tego Remember Me po długiej sesji Far Cry'a, jestem skłonny tutaj przyznać, że w mojej ocenie, jeżeli ktoś chce zagrać w grę z fajną fabułą, gdzie, no tak, grę z fajną fabułą, to nie powinien grać w sandboxy, powinien grać właśnie w te gry liniowe. Wiele osób narzekało na Final Fantasy XIII, że liniowa, że korytarze, że to, że tamto, a ja nie narzekałem. Mi się Final Fantasy XIII bardzo podobała z tego względu, że ponownie mogłem skoncentrować się na fabule, na zależnościach pomiędzy bohaterami w miliardzie cutscenek, które były pokazywane. Byłem po prostu na tym skoncentrowany, nie wybiegałem myślami gdzieś tam, żeby wiadomo, latać po jakimś terenie i ubijać potwory, tylko byłem skoncentrowany ściśle na fabule. I w mojej ocenie gry liniowe nadal mają bardzo dużą przewagę nad właśnie sandboxami w kwestii opowiadania historii. Weźmy teraz może to GTA na ruszt. Tak jak mówiłem, fabuła w GTA jest po prostu świetna, ale też jest coś takiego, że w którymś momencie, gdy zaczniecie robić jakieś zadania poboczne, side questy, zbieranie, w którymś momencie zastanawiacie się, ale właściwie w którym momencie fabuła utknęła? Co ja mam teraz zrobić? Oczywiście zawsze macie ikonkę, która wam mówi, gdzie jechać. No tu nie da się tego ukryć. Ale chodzi o samo takie przeświadczenie, czy wiemy, co w ogóle robimy, czy wiemy, jaki jest cel. No właśnie, no to jest też, i powiem wam szczerze, że w GTA na PlayStation 4 może tego nie odczułem, ponieważ nie zbierałem tego całego badziewia. Natomiast na PlayStation 3 silne było to, że w którymś momencie gdzieś zastanawiałem się, co się w ogóle dzieje, co ja właściwie mam zrobić, jaki jest cel mój w tej grze. No oczywiście w pewnym momencie wchodziło się w misję fabularną i to wszystko wracało, ale to jest też takie właśnie rozbijanie koncentracji gracza na tysiące różnych innych elementów gdzieś po bokach, przez co gracz nie ma możliwości skoncentrowania się na tym głównym celu.
The Order, ostatnio też gra, w którą wiele osób narzeka, że jest liniowa, że są quick time eventy. Ja powiem szczerze, że też mi się dobrze grało, świetnie mi się grało. Byłem skoncentrowany na tym, co się dzieje, wiedziałem, co się dzieje, miałem wszystko pod kontrolą, tak? Nie, że po prostu gdzieś moja głowa czy też umysł uciekał do innych. Czy w mojej ocenie istnieją sandboxy, gry tego typu z otwartym światem, gdzie można, które nie nużą? Są takie gry i są to mistrzowie w tym, co robią. Mówię tu o Bethesdzie z serią The Elder Scrolls, ostatnia gra chociażby Skyrim. Skyrim miał, chociaż też tutaj musimy powiedzieć, że ilość sidequestów nawalonych w Skyrimie powodowało, że właściwie co właściwie się robiło, o co tam właściwie chodziło, kto był głównym wrogiem. Z tym, że tutaj chodziło o to, że sidequesty były tak skonstruowane, że one mogły być osobną fabułą. One były długie, prowadziły w zupełnie inne rejony, tak? To była taka jakby mini fabuła w fabule. I muszę przyznać, że w The Elder Scrolls bardzo często, właściwie od początku to było takie znamienite dla serii, że potrafili zamieścić w jednej fabule dziesiątki innych maluteńkich fabuł, które rozwijały się z kolejnymi sidequestami, tak? I to było, muszę przyznać, bardzo fajne. Zobaczmy, przyrównajmy tutaj na przykład do tego nieszczęsnego już Far Cry'a 4, gdzie sidequest polegał na tym, jedź, zrób to, czy tam zrób tamto, weź kasę, koniec. Uwolnij zakładników, koniec. W tym momencie fabuła tego sidequesta, ciężko mówić, że to jest fabuła, bo to jest na wyrost, ale ona się urywała w tym momencie. Natomiast w Skyrimie, czy też w Morrowindzie, czy w Oblivionie, obojętne, mówimy o całej serii The Elder Scrolls, zakończenie jednego sidequesta nie oznaczało zakończenia sidequesta całego. Oznaczało to, zazwyczaj było tak, że ten sam malutki sidequestik prowadził do kolejnych rozwiązań, do kolejnych wątków fabularnych w obrębie tylko tego sidequesta, tak? Czasami te wątki się rozwijały, które jeszcze dalej prowadziły i to było naprawdę świetnie, to jest świetnie, trzeba przyznać, zaprojektowane, bo człowiek się wkręca, tak? Nawet jeżeli nie robi głównego wątku fabularnego, tylko robi jakąś taką mini fabułę, to ta fabuła wkręca, bo ona jest równie dobrze poprowadzona i równie ciekawa jak ta główna. I to muszę przyznać, że w tej serii The Elder Scrolls jest, ja powiem Wam szczerze, że ostatnio, to już mówiłem, Skyrim wisiał u mnie na desku od groma, od groma czasu i w którymś momencie mówię nie.
Kasuję, bo ja tej gry nigdy nie wykasuję z dysku i musiałem ją odinstalować, bo ja po prostu włączałem sobie Skyrima tylko po to, żeby iść gdzieś do jakiejś lochu, pieczary, której nigdy jeszcze nie byłem, a która co prawda wyglądała dokładnie tak jak inne pieczary, które zwiedziłem, ale gdzieś tam była jakaś książka, która wprowadziła do jakiegoś sidequesta, a może się uda zdobyć miecz, a może jakąś fajną zbroję. I drążyłem temat, tak? Chodziłem tymi ścieżkami fabularnymi tych sidequestów i sprawiało mi to masę radości, ale wiem, że w którymś momencie musiałem powiedzieć dosyć, za dużo czasu poświęciłem tej grze i musiałem ją odinstalować no właśnie z tego powodu. I to jest właśnie przykład sandboxa, gdzie doskonale jest to pokazane. I to by mogło być w takich, nie wiem, grach jak na przykład Far Cry, tak? Czyli idziesz gdzieś do jakiejś chałupy, znajdujesz jakiś list, który mówi ci, że gdzieś tam jest jakaś grota. Idziesz do tej groty, a tam jest mapa do jakiegoś skarbu, tak? Skarb to jest gdzieś jakiś galeon, gdzieś zatopiony, tak? Ale nie wiesz gdzie, szukasz poszlak. Czy to nie byłoby fajniejsze? Byłoby fajniejsze. To, co wam powiedziałem, mogło być w tej głównej fabule Far Cry'a, ale co jeżeli to był taki sidequest, który prowadzi do całkowicie nowych, słuchajcie, rozwiązań, gdzie odwiedzamy zupełnie jakieś nowe miejsca, które może nawet widzieliśmy wcześniej, ale nie łączyliśmy faktów, do czego one są potrzebne, do czego one służą. Marzenia. <laughs> Natomiast Far Cry to taka masówka. Te wszystkie gry od Ubisoftu ostatnio zauważyłem, że jest to po prostu taka zwykła masówka i sztuczne zwiększanie czasu gry. Jasne, że można powiedzieć, że skończenie Far Cry'a zajmie ci tam, nie wiem, 60 godzin, tak? Tylko że mało kto mówi, że przez te 60 godzin, 40 godzin robisz cały czas to samo. Nic się nie zmienia, czy tam nawet przez 50 godzin robisz dokładnie to samo, wykonujesz te same czynności, tak? I to w mojej ocenie nie jest fajne. Jestem ciekawy waszego zdania na temat sandboxów. Pamiętajcie, że nie mówimy tutaj o online, czyli o multi, tylko o single playerach. Czy też macie takie odczucie znużenia sandboxami? I powiem wam szczerze, że tutaj jeszcze raz powiem o tym Far Cry'u. Jest on winny tego, że nie za dobrze mi się grało w Dying Light, ponieważ zakończyłem Far Cry 4 i zaraz usiadłem do Dying Light i to znużenie przełożyło mi się właśnie na Dying Light. Chociaż tutaj pragnę obronić właśnie grę polskiego wydawcy, polskiego dewelopera, ponieważ Dying Light miał, tak jak w Skyrimie powiedziałem o świetnych sidequestach, Dying Light też miał naprawdę dobre sidequesty.
dobrze zaprojektowane, wkręcające, ale powiem Wam szczerze, że nie mogłem się z nich cieszyć, przynajmniej nie odczuwałem z nich takiej radości, gdybym usiadł na świeżo. Przez to właśnie, że byłem już tak znużony tym całym Far Cry'em, tymi otwartymi światami, wykonywaniem ciągle tych samych czynności. Ale myślę, że jakbym Dying Light zaczął grać i chciałbym skończyć wszystkie sidequesty, to myślę, że w którymś momencie też by pojawiło się to znużenie, że cały czas właściwie powtarza się jeden schemat, który jest wałkowany, wałkowany, wałkowany. Ja cały czas muszę w tym uczestniczyć. Nie wiem, może tak, może nie. Jestem ciekawy waszego zdania na temat sandboxów i powiedzcie mi, jeżeli gracie w grę liniową, Order, jak wspomniałem, Remember Me, Final Fantasy XIII, God of War jest grą liniową, co tak naprawdę w tych grach liniowych Was tak bardzo wkurza? Czy to, że gra jest krótka? Zazwyczaj gry liniowe mają to do siebie, że są krótkie, ale bardzo intensywne, jak chociażby single w Call of Duty, tak? Ale sprawiają Wam masę radości. Kończenie, no, chyba można być przeciwnikiem serii Call of Duty, ale nie da się ukryć, że strzelanie jest tam bardzo fajne, tak? Fabuła może nie jest jakaś odkrywcza, ale wybuchy, epickość wszystkich rzeczy, które w danej części się dzieją, jest zawsze, zawsze na bardzo wysokim poziomie. Można powiedzieć, że to jest taki Call of Duty to taka gra, którą mógłby zrobić Michael Bay. Niemniej jednak mi się bardzo, bardzo dobrze gra w gry i chciałbym się dowiedzieć, co Was denerwuje w takich grach, które są fabularne, bo wiele osób narzeka na The Order, a oczywiście zakładam, że 80% tych głosów to są głosy osób, które nigdy w The Order nie grały, tylko usłyszały, że ktoś narzeka, więc żeby być cool, to też narzekają. Także jestem ciekaw, co sądzicie o grach liniowych. Czy faktycznie przyszłość growej rozgrywki leży w sandboxach, w bardzo rozmytych fabułach, w miliardach różnych czynności pobocznych, które możemy sobie wykonywać. I czy to jest fajne? Czy wykonywanie 20 razy tej samej czynności jest fajne? Czy fajniejsze natomiast jest zagrać w grę krótko, liniową, składającą się powiedzmy z iluś tam chapterów, ale w każdy chapter oferujący nowe doznania wizualne, może nawet gameplayowe, tak? Czyli że cały czas coś się zmienia, cały czas autorzy nas czymś zaskakują w kolejnych chapterach. Widzimy, mamy cel, znamy fabułę, siedzimy w tej fabule, nie wymyka ona nam się z rąk i idziemy do celu, tak, do jasno określonego celu. Czy bardziej uważacie, że gry takie właśnie sandboxy, gdzie no, ten cel jest zawsze jakoś gdzieś rozmyty, gdzieś ucieka nam z boku i to tyle. Oczywiście to może być wina też tego, że ja po prostu nie potrafię się skoncentrować na fabule. Oczywiście, że tak, ale po 40 czy tam 50 godzinach w jedną grę spróbujcie się skoncentrować na czymkolwiek. No nic.
Czekam na Wasze oczywiście komentarze i na dyskusję. Zawsze o grach na poważnie powstaje, czy też rodzi się ciekawa dyskusja. Zazwyczaj są i obrońcy, i przeciwnicy, i między innymi się właśnie przerzucają ciekawymi argumentami. No i oczywiście tutaj rzucam Wam nowy temat: grę sandbox czy gra liniowa. Czy każda ma swoje wady i każda ma swoje zalety. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli grę uznamy jako medium, które opowiada jakąś fabułę, no to więcej zalet ma gra liniowa. Ale zostawiam Wam to pod Wasze dyskusje. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.
La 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 la.